Przed tak wielkim sakramentem
Upadajmy wszyscy wraz, niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Niech dopełni wiara w nas, Bogu Ojcu i Synowi.
hołd po wszystkie wieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niech chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z Dziewicy Maryi i umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wielbię Ciebie.
W każdym momencie Boży chlebie nasz, w tym sakramencie Boży w tym sakramencie.
W każdym momencie.
Sakramencie Boży chlebie nasz, w tym sakramencie.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Siostry i bracia, dzisiaj mamy przed oczyma postawioną taką przejmującą postać świętego Jakuba, apostoła, także świętego Krzysztofa wspominamy. A ten święty Jakub to był pierwszy z apostołów, który poniósł śmierć męczeńską około 44 roku po narodzeniu Chrystusa.
I bardzo był ważną postacią. Był między innymi świadkiem przemienienia Pańskiego na górze Tabor, w innych ważnych wydarzeniach konania Jezusa w Ogrodzie Oliwnym. I on jest dla nas też takim świadectwem, że trzeba iść za wezwaniem Boga, że trzeba dawać świadectwo Panu Bogu. Święty Jakub, apostoł, wraz ze swoim bratem Janem należeli do najbliższego grona apostołów, najbliższych, można powiedzieć, jego współpracowników, najbardziej zaufanych. Za jego wstawiennictwem, za